Stranger Things miało jedno z najbardziej krytykowanych zakończeń w historii Netflixa. Wielu fanów odkryło niespójności i poważne błędy, które zepsuły ostatni odcinek. Dlatego dziś na Charlietales chcę przepisać zakończenie serialu. Zrobimy nową wersję finałowego rozdziału, aby naprawić błędy, które wszyscy znamy. Dziś, moi przyjaciele, zobaczymy. Naprawiając zakończenie Stranger Things. Gotowi? Zaczynajmy. Na początku wyjaśniam, że nie zmienię głównych wydarzeń finału. Już wielokrotnie mówiłem, że większość odcinka mi się podobała. Pożegnanie Eleven, ukończenie szkoły przez bohaterów, małżeństwo Hoppera. Wszystko to wydało mi się solidne. Dla mnie największym problemem była droga prowadząca do tego zakończenia. W ostatnim odcinku pozostało wiele pytań bez odpowiedzi oraz narracyjnych niespójności, które spróbuję teraz rozwiązać. Zacznijmy od jednej z często komentowanych kwestii. Dlaczego w otchłani nie ma demogorgonów ani demobatsów? Bracia Duffer oświadczyli, że po prostu byli w innym miejscu. Ta odpowiedź jest rozczarowująca. W mojej wersji umieściłbym ich jako bitwę przed spotkaniem z łupieżcą umysłów. Mniej więcej tak jak w filmie, który właśnie oglądacie. Ale nie chcę też być nierealistyczny. To nie są Avengersi. Nasi bohaterowie nigdy nie mogliby pokonać armii demogorgonów samymi strzałami. Aby to rozwiązać, sprawiłbym, że pojawiłaby się rozsądna grupa potworów, ale wszystkie zostałyby zniszczone przez Willa jednym atakiem. Na tym etapie serialu miał on już moce umysłu roju, więc byłoby wiarygodne, że zniszczyłby dwadzieścia lub trzydzieści demogorgonów. Coś takiego wystarczyłoby, aby wyjaśnić, dlaczego nie ma ich w finałowej bitwie. Will już ich pokonał. Potem nastąpiłaby walka z łupieżcą umysłów. Innym funkcjonalnym wyjaśnieniem byłoby stwierdzenie, że wszystkie stworzenia połączyły się z łupieżcą umysłów, tworząc wielkiego pająka. To również miałoby sens. W poprzednich sezonach widzieliśmy już, jak łupieżca umysłów tworzył fizyczne ciało, żywiąc się innymi istotami. Ta alternatywa doskonale wyjaśniałaby, dlaczego demogorgony nie znajdują się w otchłani, skoro wszystkie byłyby w łupieżcy umysłów. Przejdźmy do czegoś innego. Dodałbym więcej wyjaśnień dotyczących motywacji Henry'ego jako złoczyńcy. W jego ostatniej rozmowie z Willem widzieliśmy, że Vecna był bliski odkupienia, ale ostatecznie uległ ciemności, mówiąc, że świat jest zepsuty i dlatego zawsze był po stronie łupieżcy umysłów. Dobrze, ale dlaczego Henry tak myśli? Dlaczego nienawidzi ludzkości? Na te pytania należało odpowiedzieć, a tego nie zrobiono. Aby to naprawić, rozpocząłbym finałowy odcinek dwudziestoma minutami z przeszłości Henry'ego w liceum i pokazałbym dla niego tragiczne wydarzenia, takie jak na przykład prześladowanie szkolne czy różnego rodzaju agresję. Musieliśmy zrozumieć złoczyńcę. Sam serial wykazał zainteresowanie opowiedzeniem nam o tym. W pierwszym tomie widzieliśmy, jak Max znalazła się we wspomnieniach Henry'ego, konkretnie z jego okresu licealnego. Max znalazła nawet ulotkę dotyczącą szkolnego przedstawienia teatralnego z Henrym w roli głównej. Wydawało się, że to będzie miało znaczenie, ale całkowicie to zignorowano.
W mojej wersji umieściłbym pełną sekwencję tego, co wydarzyło się w dniu tego szkolnego przedstawienia. Potrzebujemy czegoś tragicznego, co złamałoby serce Henry'emu. Na przykład idealnym rozwiązaniem byłoby użycie postaci Patty Newby. W kanonie serialu była ona wielką miłością Henry'ego, ale nigdy nie mogli być razem. Zostało to wyjaśnione w sztuce teatralnej zatytułowanej Stranger Things: The First Shadow. Mając ten kontekst, wykorzystałbym część tego kanonu. Moja wersja opowiadałaby, że Henry jest młodym chłopakiem prześladowanym w liceum za to, że jest inny. Podobnie jak bohaterowie Stranger Things. Patty Newby byłaby jego jedyną przyjaciółką w tej przeszłości, ale nie trwałoby to długo. Aby fabuła miała sens, Patty Newby powinna umrzeć w dniu szkolnego przedstawienia, a ta śmierć powinna być częściowo spowodowana przez prześladowców Henry'ego. Przy takim wyjaśnieniu doskonale byłoby zrozumiałe, dlaczego Henry nienawidzi ludzkości, dlaczego zaakceptował ciemność łupieżcy umysłów i dlaczego szuka zemsty na Hawkins. Wszystko to nadałoby również większej głębi postaciom, takim jak Joyce i Hopper. Kanonicznie uczęszczali oni do liceum razem z Henrym. Pokazałbym więc trochę tego. Młode wersje Hoppera i Joyce, próbujące pomóc Henry'emu w przeszłości, ale ponoszące porażkę. W ten sposób fakt, że oboje ponownie stają naprzeciw Henry'ego w teraźniejszości, byłby znacznie mocniejszy. Kolejnym elementem, który bym przepisał, byłaby poboczna fabuła Dustina i Ediego. W piątym sezonie pokazano Dustina cierpiącego po śmierci Ediego. Całe Hawkins uważało, że Eddie był psychopatą, który zabijał dzieci. Imię Ediego powinno zostać oczyszczone, ale serial nigdy tego nie zrobił. Dziwne jest to, że na ceremonii ukończenia szkoły widzieliśmy Dustina świętującego w koszulce Hellfire Club, podczas gdy wszyscy mu bili brawo. To nie ma sensu, ponieważ dla Hawkins Hellfire Club jest satanistycznym klubem należącym do Ediego. Dosłownie na początku sezonu pobili Dustina za tę koszulkę. Aby to wszystko miało sens, miasteczko musiałoby dowiedzieć się, że Eddie był bohaterem. Moje rozwiązanie byłoby dość proste. Vecna powinien ujawnić się jako złoczyńca i zaatakować Hawkins swoją armią demogorgonów i demobatsów. Jak mówiłem wcześniej, w mojej wersji Hawkins bardzo skrzywdziło Henry'ego w jego młodości i dlatego szuka on zemsty. Gdyby mieszkańcy miasteczka zidentyfikowali Vecnę, imię Ediego zostałoby natychmiast oczyszczone i wszystko nabrałoby sensu. Moglibyśmy nawet ponownie zobaczyć wujka Ediego, tym razem szczęśliwego, ponieważ udowodniono, że jego siostrzeniec był bohaterem. Oczywiście wszyscy zostaliby uratowani, gdy nasi bohaterowie pokonaliby Vecnę, a demogorgony padłyby dzięki umysłowi Roju. Przejdźmy do kolejnego ważnego pytania. Dlaczego wojsko wypuściło bohaterów na wolność? Jak wiecie, nasi bohaterowie wyeliminowali kilku żołnierzy. Hopper był w zasadzie terrorystą, a mimo to wszystkich wypuszczono, aby mogli żyć szczęśliwym życiem. To absurd. Powinni byli trafić do więzienia. Poza tym cała sprawa Upside Down zawsze była w serialu tajemnicą, więc nie powinni wypuszczać żadnych świadków.
Bardzo trudno jest mi rozwiązać tę niespójność, ale mam pewien pomysł. Ponownie użyłbym ujawnienia Vecny przed Hawkins. Gdyby złoczyńca zaatakował miasteczko, sekrety rządu natychmiast wyszłyby na jaw. Co wojsko mogłoby zrobić, aby ukryć sekret? Musieliby aresztować całe Hawkins, co byłoby absurdalne. Przy takim szczególe próba eliminowania świadków całkowicie traciłaby sens. Ale jak to uratowałoby naszych bohaterów? Teoretycznie nadal powinni trafić do więzienia. Aby to naprawić, sprawiłbym, że Vecna zaatakowałby Hawkins, ale także żołnierzy. Nawet doktor Kai byłaby bliska ulegnięcia Vecnie. Ale oczywiście Eleven i jej grupa uratowaliby wszystkich. Gdyby tak się stało, wojsko byłoby wdzięczne. Dosłownie uratowaliby im życie. Aby to miało sens, przepisałbym postać doktor Kai tak, aby nie była tak mroczna i uparta. W ten sposób mogłaby się zmienić w finale serialu i wybaczyć bohaterom. Można by nawet zawrzeć porozumienie między miasteczkiem a rządem. Jeśli wypuszczą bohaterów, nikt nic nie powie. To wyjaśniałoby, dlaczego wszyscy mogli żyć szczęśliwie i dlaczego nikt z rządu już ich nie niepokoił. Oczywiście zachowałbym zniknięcie Eleven, więc rząd i tak nie miałby interesu, aby pozostawać w Hawkins. Naprawiłbym także drobne błędy, takie jak na przykład brak pojawienia się matki Max. Nie dałbym jej istotnej roli, ale przynajmniej powinna była pojawić się na ceremonii ukończenia szkoły razem z Max. Jedna czterosekundowa scena razem i wszyscy bylibyśmy zadowoleni. Dodałbym również przyjacielską scenę między Max a Eleven. Obie były w przeszłości wielkimi przyjaciółkami i pokazały, że darzą się ogromnym uczuciem. Jednak w finale serialu prawie nic z tego nie zobaczyliśmy. Idealnie byłoby, gdyby Eleven przytuliła Max, gdy ta obudziła się ze śpiączki. Tego zabrakło. Jak widać, istnieje wiele interesujących powiązań, które serial już wcześniej zarysował, ale nie potrafił ich wykorzystać w finale. Większość błędów w zakończeniu wynika z tego braku zainteresowania. Widać, że scenariusz został napisany w pośpiechu, jednak przy niewielkich zmianach finał mógłby być znacznie solidniejszy. Powiedz mi, co sądzisz o mojej wersji? Co ty byś zmienił, aby poprawić zakończenie? I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.